Siemanko, witajcie. Na filmie możecie zobaczyć samolot Airbus A320-200 linii Lauda. Airbus A320 to najpopularniejszy model z całej rodziny A320. Jest najczęściej wybieranym samolotem przez tanie linie lotnicze, jednak największymi jego operatorami są tradycyjni, duzi i średni przewoźnicy. Samolot ten był produkowany zarówno w wersji 100, jak i 200, a różnice głównie polegają na długości i zasięgu. Samolot ten jest bezpośrednią odpowiedzią europejskiego producenta na amerykańskiego Boeinga 737. Linie lotnicze Lauda Motion powstały po przejęciu przez Laudę aktywów Niki, czyli przewoźnika, którego stworzył w 2003 roku sam były kierowca wyścigowy. W 2011 roku Lauda sprzedał swoje udziały w Niki na rzecz Air Berlin, który niestety zbankrutował w 2017 roku. Dawny Niki teraz jest już pod nazwą Lauda Motion, wystartowało wiosną 2018 roku i realizowało połączenia do popularnych kurortów wakacyjnych na południu Europy. Udziałowcem linii jest Ryanair. W styczniu 2019 roku Ryanair ujawnił, że sfinalizował zakup 100% Lauda Motion. W marcu 2019 roku linia zmieniła nazwę z Lauda Motion na po prostu Lauda, a 31 października 2020 roku Lauda zaprzestała wszelkiej działalności, przekazując swoje aktywa na Lauda Europe. Z kolei Lauda Europe Limited to maltańska linia lotnicza działająca w imieniu swojej spółki macierzystej Ryanair. Linie lotnicze oferują loty w leasingu z załogą dla Ryanair i usługi czarterowe. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę i komentarz, no i oczywiście zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa.